Dzień dobry, witajcie. Wiele osób stosuje różne naturalne metody leczenia w leczeniu przeziębienia i grypy. Do takowych zalicza się na przykład przyjmowanie dużej ilości węgla aktywnego oraz spryskiwanie sobie tylnej ściany gardła octem jabłkowym. Te metody są bardzo popularne wśród osób, które stosują tak zwane naturalne metody leczenia. Czy jednak mają one szansę w ogóle zadziałać? Wyjaśnijmy sobie, że leczenie przeziębienia i grypy jest tylko i wyłącznie objawowe. Również tutaj przyjmowanie węgla aktywnego czy spryskiwanie sobie gardła octem działa tylko i wyłącznie objawowo. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, moi drodzy, <clears throat> że węgiel aktywny jest substancją, która nie wchłania się z przewodu pokarmowego. Owszem, ma on zdolność adsorbowania wirusów, w tym wirusa przeziębienia i grypy, ale tylko w momencie, kiedy ma kontakt z tymi patogenami. Natomiast wirusy przeziębienia i grypy namnażają się wewnątrzkomórkowo, tak jak zresztą inne wirusy, a więc w komórkach nabłonka. Węgiel aktywny nie wchłania się z przewodu pokarmowego, zatem nie może wywierać ogólnego działania na organizm, nie przenika przez błonę komórkową, w związku z tym nie może wniknąć do komórki, w której znajduje się wirus, a ponadto nie, nie wkładamy sobie tego węgla do nosa, czy do krtani albo do płuc, tam gdzie również mogą się namnażać wirusy właśnie grypy bądź nawet przeziębienia. W związku z tym leczenie węglem aktywnym mija się z celem. Oczywiście niektóre wirusy z rodziny picornawirus, takie jak na przykład enterowirusy, jak na przykład poliowirus, czy na przykład hepatowirusy, czyli hepatitis A wirus, one mają zdolność namnażania się w obrębie przewodu pokarmowego. Na przykład w wirusowym zapaleniu wątroby typu A wirus najpierw namnaża się w nabłonku przewodu pokarmowego, a później dochodzi do wiremii i zaatakowania wątroby. W poliowirus również najpierw dostaje się drogą fekalno-oralną do przewodu pokarmowego, tam się namnaża i również dopiero później dochodzi do wiremii i zaatakowania układu nerwowego. Jednak w przypadku grypy czy przeziębienia nic takiego nie ma miejsca. Wirusy od razu atakują błonę śluzową dróg oddechowych i w tym przypadku przyjmowanie węgla aktywnego zupełnie mija się z celem. Trzeba zwrócić uwagę na to, że wirus grypy może, może namnażać się w obrębie przewodu pokarmowego, a więc również infekować nabłonek przewodu pokarmowego. Dlatego grypie może towarzyszyć biegunka, czy na przykład dyspepsia. Zresztą takie same zdolności ma wirus SARS-CoV dwa wywołujący COVID dziewiętnaście.
Ale na przykład już rinowirus, który jest odpowiedzialny za trzydzieści czy nawet pięćdziesiąt procent przeziębień, takiej zdolności nie ma, bo dezaktywuje go pH poniżej trzy cztery, czyli takie, które znajduje się w żołądku, i namnaża się on w temperaturze około trzydziestu trzech do trzydziestu czterech stopni Celsjusza, więc preferencyjnie na błonie śluzowej, no, błonie śluzowej nosa, a w obrębie przewodu pokarmowego ta temperatura jest wyższa. <clears throat> W związku z tym przyjmowanie węgla aktywnego, jeżeli tutaj zadziała, to tylko na zasadzie placebo albo jest to jakieś działanie indywidualne, wcale nie związane z leczeniem. To normalne, że komuś po trzech, czterech dniach od stosowania takiej metody jest lepiej, no bo taki jest naturalny cykl trwania przeziębienia czy grypy, że po kilku dniach po prostu te objawy ustępują, ale nie jest to związane z przyjmowaniem węgla aktywnego, tylko ta, te same objawy ustępowałyby również, gdybyśmy takiej metody nie stosowali. Co do spożywania zsiadłego mleka, no to tutaj w ogóle y, trudno się na ten temat wypowiadać. Zsiadłe mleko może zawierać y, florę fizjologiczną, czyli bakterie z rodzaju Lactobacillus, aczkolwiek nie ma wpływu na skracanie czasu trwania przeziębienia czy grypy. Natomiast spsik-, psikanie tylnej ściany gardła octem jabłkowym również nie działa przyczynowo, nie niszczy wirusa grypy. Ocet jabłkowy może działać na powierzchni komórek, natomiast wirus namnaża się wewnątrzkomórkowo i to nie tylko w gardle, ale również w, dro-, w drogach oddechowych, takich jak na przykład krtań, tchawica czy błona śluzowa nosa. W związku z tym takie metody są raczej nieskuteczne, bądź tylko i wyłącznie objawowe. Co więcej, ocet jabłkowy może podrażniać gardło, powodować jego większe przekrwienie, a przez to nasilać ból i stan zapalny. W jednym z badań wykazano, że ocet jabłkowy może inaktywować wirusa grypy, ale na powierzchniach gładkich, nieporowatych. Natomiast na powierzchniach porowatych, czyli takich, które znajdują się na przykład w gardle, już tak nie działa. Co, co ciekawsze, większe działanie wirusobójcze czy bakteriostatyczne wykazywał na przykład kwas cytrynowy w stężeniu trzy do pięciu procent niż kwas octowy, który znajduje się chociażby w occie jabłkowym. Podsumowując, ani węgiel aktywny, ani ocet jabłkowy nie leczą przeziębienia ani grypy i bardzo mało prawdopodobne, żeby miały jakikolwiek wpływ na czas trwania przeziębienia bądź grypy. Jeżeli działają, to na zasadzie placebo bądź wyłącznie objawowo. Niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, że z tych metod naturalnych ta, która opiera się na przyjmowaniu węgla aktywnego, jest chociaż bezpieczna, dlatego że węgiel aktywny jest praktycznie nietoksyczny. No nie znam innego leku, który charakteryzowałby się tak małą toksycznością jak węgiel aktywny. Jedynym objawem niepożądanym może być czarne zabarwienie stolca bądź zaparcie.
Moi drodzy, często coś zasłyszymy w internecie i powtarzamy to nawet się nie zastanawiając. Do mnie też piszą hejterzy, którzy nawet nie potrafią wypowiedzieć swojego zdania, tylko podsuwają jakieś linki, bo nawet dokładnie nie, nie potrafią powtórzyć to, co gdzieś usłyszeli. Ja kiedyś, moi drodzy, odwiedziłem moich teściów, wchodzę do domu, drzwi otwarte, patrzę zza drzwi, wydobywają się jakieś odgłosy. Przystawiam ucho do drzwi i słyszę: zobacz, zobacz jaki słodziak, już widać główkę, zaraz wyjdzie na świat. <laughs> Janusz kuźwa, weź zapnij ten rozporek. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.